Cześć Wam. Dzisiaj będę wymieniał platformy, czyli to, potocznie mówiąc pedały, tylko z tego co wiem, to pedały to chyba to jest całe określane jako pedały. A gdzieś tam w fachowej nazwie to jest korba, ta część, a to jest platforma. Nieważne. Te platformy są plastikowe, kupione w Decathlonie. Wcześniej tu były platformy SPD, ale musiałem je zmienić ze względu na to, że przy zjazdach po prostu bardziej bezpieczne są te niż SPD-ki, chociaż na SPD-kach to są te z takim klipsem, z takim zapięciem. Na bucie jest taki zatrzask i się wkłada tutaj but, zatrzaskuje i można wtedy nie tylko kręcić, ale jakby ciągnąć też. Czyli to jest dobre pod górę, bo mniej się człowiek męczy. Ale ze względu na bezpieczeństwo dla mnie na zjazdach założyłem sobie platformy, no i kupiłem takie w Decathlonie jakieś plastikowe. Przez 2 lata służyły fajnie, a teraz no po prostu pękły. Będę wymieniał na aluminiowe, też takie szerokie. Pewnie trzymają stopę z takimi wypustami tutaj. Bardzo fajnie się na nich jeździ. Także tu jest potrzebny klucz imbusowy i w tym przypadku to jest klucz płaski 15. Imbus jest tutaj, a tutaj kluczem się przytrzymuje, żeby po prostu odkręcić sobie bezproblemowo. To do roboty. No i tak to wygląda wykręcony już, wykręcona platforma. No. Stwarza to zagrożenie podczas jazdy, bo kiedy pęknie, noga nam się może obślizgnąć, tutaj stopa i no różne mogą być tego skutki, szczególnie przy jeździe na stojąco. Może być to niebezpieczne. W to miejsce będzie wkręcana nowa platforma. Tutaj no jedną ręką to nie jest robota. No i tak samo druga będzie wymieniona. Całość wygląda bardzo przyzwoicie. Też są odblaski, tak jak tutaj, ale jakościowo te są ewidentnie lepsze, także powinny służyć dłużej. Hejka, pozdrawiam Was.